I już się zemścił. Standardowa procedura. Nic nowego, nic ciekawego. Co cię boli, dupcia? To se umyj. Dobra godzina. Zobaczymy jak dzisiaj, ale chyba zrezygnujemy z tego Majka w celach outdoorowych. Oj, skończysz. A zasioki będą tak dalej, będą tak dalej majaczyć, człowieku. Co, posiusiałeś się? Z Szewczykową się jakiś gość posiusiał. Pewnie ten, co jej się spuszcza w szklankę, żeby sprawdzić, czy Mateuszek jest jego dzieckiem. Znaczy się, czyim. No to dzisiaj wybieramy sobie Jacka. Krzycho spuszcza się szklankę, ja pojadę, zrobię testy, napiszę, że to Jacka. Placka. No, zgadza się, ze szklanką. No i chuj Jacek, człowieku, tatusiem jest dzisiaj.
I takie jaja. Coś tam znowu wybadała. Freya. Tiger. Chodź. Czego ty się cieszysz, że siedzisz obsrany w krzakach? Ja ci mówiłem, że jak chcesz z parkurem porozmawiać, to idź do tego Michasia. Chodź. To jakbym musiał się tłumaczyć jeszcze. Do mnie dziennikarze nie mogło dojść. Mam taką silną prawdę człowieku, że odpycha dziennikarzy na odległość kilkunastu, kilkudziesięciu metrów. Moja siła mojej prawdy i woli jest niepodważalna. Nie to te amfetaminiarzyki. Wszystko bangla przez pół godziny, a później dupa. Moja prawda jest niepodważalna, spójna i niezależna od żadnych środków dopingujących. Moja droga, moje Tao jest tak silne, że wszelakie zła monstra i nieczystości trzymają się ode mnie z daleka. Tak. <laughs> Beka z siurów.
Freja, możesz nie ciągnąć, co? Popatrz, dziki. Ci, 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 ci. Dziki. Idzie. Spokój. Nie, Freja, kurwa, mówiłem ci spokój. Ty szajbo, ty. Ale zjebałaś teraz misję, kuźwa. Dziki szły na kukurydza, ty. Czubie ty zasrany. A tak mieliśmy je na widoku. Nogi już. Przy nodze będziesz iść. Nie potrafi się zachować. Stój, powiedziałem. Stój. Nie ciągnij. Nie ciągnij. Nie ciągnij. Co cię boli dupa? Chodź. Już idziemy. Nie ma dzików, poszły. Wszystko przez ciebie. Szukałem ostatnio sposobu, ale nie wiem, czy nie mówiłem o tym. Jak zrobić, żeby butelka piwa, którą mi kolega wręczył pół roku temu, żeby po pół roku było, po piętnastu latach było wiadomo, czy to jest ta sama butelka, nie? Ale wczoraj jakoś otworzyłem lodówkę, patrzę, na butelce jest cena jeszcze trzy trzydzieści. Nie wiem, ile teraz Perła Eksport. Ale chyba drożej z tego, co słyszałem. Ale zjebałaś, normalnie, nie wiem. Co, kolejna mysza? Już uciekła chyba. Możesz sobie dać spokój. Nie uciekła.
Pilot? Jesteś papilotem? Boże, jakie kurwa wymyślne nazwy. Zobaczcie, mi tu chodzi, żaden śmierdzący papilot. Siuro do domu. Później będziesz płakać, że kurwa trzeba mnie zastrzelić, bo ty się mnie boisz. Siedź w domu, kurwa. Na chuj się kręcisz. Szukasz chuja do dupy. Dziworąg pierdolony. Już sześć lat temu na piekarni mówili, że się boisz, chyba masz powód. Coś na sumieniu. Chyba sobie poleciał szerszeń już. No może wietnamscy brzydalki byli. Już nie mogło się zdecydować w końcu, kto to był, przyjechał, ale to... Co zrobisz? Tak to jest z kuglarzami. Zmieniają się wersje średnio co jakieś pięć minut do pół godziny. Oj. Taki naród. Nie? Grayson? See ya.